Witam serdecznie na kanale Przyroda J P. W ósmym już odcinku serii Szybka Nauka opowiem wam o oceanicznych rafach koralowych oraz zdradzę ich kilka sekretów. Ale to nie będą jedyne niespodzianki z dzisiejszego odcinka. A dzisiaj chciałbym pozdrowić Manolo YouTube, który sam mnie pozdrawiał na swoim kanale. Link do niego macie w opisie. A teraz już przechodzę do filmu. Czy rafy koralowe są tylko w przejrzystej wodzie? Otóż nie. Wyobrażamy sobie często tą strukturę z barwnymi zwierzętami w wodzie przejrzystej. Nikt nie myślał, że w ciemnych i mrocznych głębinach oceanu można odszukać podobne okazy. Dopiero w drugiej połowie ubiegłego wieku zmieniono poglądy na ten temat. Wtedy to, dzięki pojazdom podwodnym, odkryto nieznane dotąd nikomu rafy koralowe w ciemnej głębi oceanu. Co więcej, w czasach, gdy uważano, że są to niewielkie obiekty, po tym rewolucyjnym momencie temu zaprzeczono. Czasem rafy koralowe mogą mieć powyżej stu metrów wysokości. A czy wy jesteście pasjonatami raf koralowych? Oczywiście napiszcie w komentarzu. Gdzie znajdziemy rafy koralowe? Rafy koralowe możemy obecnie spotkać nawet w zimnych wodach Arktyki i Antarktydy, chociaż może się to dla niektórych wydawać absurdem. Zazwyczaj można je zaobserwować na głębokości od dwustu do dwóch tysięcy metrów pod poziomem morza, ale we wspomnianych już terenach podbiegunowych żyją znacznie płycej, bo od trzydziestu do siedemdziesięciu metrów pod poziomem morza. Koralowce głębinowe najbardziej lubią wodę o temperaturze od zera do dwunastu stopni Celsjusza. Na mapie jest pełno miejsc z zimnowodnymi rafami koralowymi. I jak widać, czerwone kropki są od obu Ameryk przez Afrykę i Eurazję aż do Australii. I dobrze, bo rafy koralowe są świetne. Dom dla wielu. Koralowce mogą nam się wydawać nieskończonym domem dla wodnych form życia, gdyż koniec w niektórych przypadkach jest bardzo odległy. To wielkie legowisko dla bezkręgowców i zwierząt zmiennocieplnych. Podobno jest tam bardzo wygodnie. Chciałbym się tam zdrzemnąć. Rafy warte uwagi. Pierwszym okazem wybranym przeze mnie jest Trost. Ma ona mniej więcej trzy kilometry szerokości oraz czterdzieści kilometrów długości, przez co jest uznawana za jedną z najogromniejszych struktur na Ziemi, a okazuje się, że liczy nawet osiem tysięcy lat. Wygląda na to, że zaczęła się rozwijać tuż po epoce lodowcowej i jej pięciu kinowych częściach. Na uwagę w nie, w nie mniejszym stopniu zasługuje australijska rafa koralowa, mająca długość dwa tysiące dwadzieścia siedem kilometrów. Wyobraźmy sobie teraz, że w każdym roku naszej ery od początku tej rafy koralowej przesuwamy się o jeden kilometr. Gdyby tak było, za siedem lat dotarlibyśmy już do końca tego giganta. Nagrywam to w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, żeby było wiadomo.
A oto ta ogromna australijska rafa koralowa. Wiem, niesamowita jest. Czy to krzak, zwierzę, czy drzewo? Część koralowców przypomina z wyglądu zewnętrznego rozłożyste krzewy. Wtedy mamy spory problem z tym, czy jest to jeden organizm, czy więcej. W omawianych dzisiaj mrocznych głębiach wody żyją rozmaite gatunki liliowców, które wydają nam się roślinami, ale to błędne przemyślenia, gdyż są zwierzętami. Liliowce jesteśmy w stanie podzielić na dwie grupy, mianowicie gatunki morskich lilii oraz liliowce pierzaste. Fanami zimnej wody są również polipy gorgonii, pomimo że te należą do parzydełkowców. Ich budowę możemy porównać do budowy drzew bez liści, jednak od drzew je różni to, że ich pień jest czerwony. A oto te polipy gorgonii. Odżywianie organizmów z ciemnego oceanu. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? I jak znaleźć pokarm, gdy go nie ma w pobliżu? Matka natura chciała, aby organizmy z głębi odżywiały się w troszkę inny sposób. Ciepłowodne gatunki mogą żyć na świecie dzięki symbiozie z zooksantellami w ich tkankach, czyli mikroskopijnymi istotami. Są takie miło, że w zamian za schronienie i związki mineralne dla nich wytwarzają w fotosyntezie substancje, które są głównym pokarmem koralowca. Ja aż nie mogę uwierzyć, że przykładowo Lophelia pertusa, która występuje w Szwecji, może w taki sposób sobie poradzić w tych ciemnościach. Głębinowe lekarstwa. Z głębinowych gąbek pozyskano aż sześćdziesiąt związków, które wykazują działanie antyrakowe. Te głębinowe istoty mogą nas uratować nawet przed śmiertelną chorobą. Przykładem tego jest diskodermolit z gąbki Discodermia dissoluta. Jest zdolna do stabilizowania elementów cytoszkieletu komórek. To jest jasnym dowodem na to, że diskodermolit ma właściwości przeciwnowotworowe. Diktiostatyna również pomaga w ch- w chorobach nowotworowych. Pierwszy raz wyizolowano ją z gąbek rodzaju Spongia. Już wiadomo, że to właśnie stąd pochodzi imię popularnej gąbki z animacji SpongeBob. Diktiostatyna jest więc bardzo użyteczna. W głębinowych gąbkach są mikstury mogące wspomóc medycynę w walce z różnymi dolegliwościami. Cytując teraz znane przysłowie, ze świecą takich szukać. A na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film wam się podobał, polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia!